Dawno, dawno temu w pewnym lesie mieszkał drwal ze swoimi dziećmi, Jasiem i Małgosią. Jednak pewnego dnia bardzo zapracowany drwal poprosił swoje dzieci o pomoc, aby te wyruszyły do lasu i nazbierały jagód i grzybów. Jednak ostrzegł je, żeby nie zbaczały z dróżki, bo mogą się zgubić w ogromnym lesie. Jaś z Małgosią wpadli na pomysł, aby wysypywać po drodze okruszki chlebka. Jednak nie wiedziały, że leśne ptaszki, które ich otaczały, zjadały okruszek po okruszku każdego wysypanego z koszyczka. A co się wydarzyło dalej? Zaraz się dowiecie.
Chodź, Jaś. O, patrz! Zabierzmy to dla taty naszego.
A kto tu zjada moje słodycze z domku? To są moje ściany i moje okiennice. Moje słodkie lizaki, które ozdabiają mi domek. Ty będziesz sprzątać u mnie w domu. Zaś ciebie, Jasiu, chodź do mnie, chodź. Chodź do mnie. Trochę podtuczę. Skakuj. Upływały dni, a Baba Jaga tuczyła chłopca, a Małgosia sprzątała u niej w domu. Jednak Jasiu musiał pokazywać swój paluszek, bo Baba Jaga sprawdzała, czy przytył. Wymyślił więc, że będzie pokazywał kosteczkę kurczaka, aby ta myślała, że dalej jest chudy. Hm, za chudy jesteś! Jeszcze trzeba poczekać cię podtuczyć. Sprzątaj, staraj się! Tu jeszcze brudno i tu też brudno! Sprzątaj, sprzątaj! Pewnego dnia Małgosia wymyśliła, że musi się pozbyć już tej Baby Jagi. Więc chwyciła miotłę i w pupę ją do pieca. Baba Jaga cała spłonęła! Małgosia uwolniła swojego brata, nazbierali słodyczy z domku i razem wrócili do domu, do taty, który bardzo się o nich martwił i już patrzył z utęsknieniem, kiedy uda im się wrócić do domu.
Dalej.
Dwa, trzy. Dziękujemy!